Drodzy Państwo, ostatnio ukazała się najnowsza publikacja Instytutu Europy Środkowej w ramach Policy Paper poświęcona ocenie konsekwencji inwazji Rosji na Ukrainę dla regionu Morza Bałtyckiego. Została przygotowana przez grono międzynarodowych ekspertów z Finlandii, Norwegii oraz Polski i dotyczy tego, co się wydarzyło na Ukrainie i w jaki sposób to wpływa na politykę państw, na przewartościowania w polityce bezpieczeństwa państw, na cichą rewolucję w Europie Północnej wśród państw takich jak Szwecja i Finlandia. Wpływa również na zmianę aktywności struktur współpracy regionalnej, takich jak Rada Państw Morza Bałtyckiego, ale ma również długofalowe konsekwencje na innych poziomach.
Ma na poziomie przede wszystkim tożsamości, która się zmienia. To nie jest tak, że ukraiński konflikt, wojna w Ukrainie powodują tylko lokalne konsekwencje. Mamy do czynienia ze zmianą tożsamości w regionie bałtyckim. Regionalizm bałtycki, który został wymyślony jako recepta europejska na dialog z Rosją, na wciąganie Rosji w integrację europejską, zdecydowanie przyjmuje inny kształt. W tej chwili mamy raczej do czynienia z Rosją jako znaczącym innym, który powoduje wewnętrznie silniejszą integrację bałtycką, ale na zewnątrz postrzeganie Rosji jako wroga.
Drodzy Państwo, publikacja jest dostępna w otwartym dostępie. Jako redaktorzy zachęcamy do pobierania i dyskutowania. Jest dostępna na stronach Instytutu Europy Środkowej.
Zapraszamy.